Siemanko, ja jestem Dżejsiok, dzisiaj jesteśmy na rybach, nie zgadniecie, piękny świt, jesteśmy o świcie jeszcze przed wschodem słońca, chociaż teraz już słońce wschodzi. Powiem wam tak, jesteśmy tu piętnaście minut, już mieliśmy ogromną rybę, oglądajcie. Będzie silna ryba, silna ryba bardzo. Będzie sześćdziesiąt na pewno. Czwarty rzut dzisiaj. Piękna ryba. O! I dzisiaj wiedziałem, żeby... Niesamowite. O! O Jezus Maria. Patrzcie, w jakiej ja tu jestem dzisiaj scenerii pięknej. Patrzcie, jaka piękna woda, spokojna woda, zero wiatru. O! I przynęta pierwsza poszła do wody. Pięknie jest, zobaczcie na to niebo. Jeszcze jakbym do tego rybę złowił, to w ogóle by było pięknie. Ale nawet jeżeli nic nie złowię, to i tak, i tak dzisiejszy dzień jest po prostu przepiękny. I nic więcej mi tutaj nie potrzeba do szczęścia niż piękne widoki, klekające ptaki i chociaż możliwość chwili spędzenia na łonie natury. Taka tam moja gadka, ale okonie widzę, że ganiają normalnie. Trzaskają po powierzchni. No zobaczymy, co to będzie, zobaczymy. Czy coś złapiemy my, czy my nie złapiemy my. To się zaraz wszystko okaże. No spławiają się normalnie rybki, no jest, jest cudownie, tak? Coś czuję, że tutaj możemy dzisiaj ładnie połowić. O cholercie jasno. Co tu się odpierdziela dzisiaj? Ile ptaków. Siedzi. Siedzi ryba. Pierwsza. Kurde, no nie wierzę w to. Czwarty rzut, kur...
Ciekawe co to, ale powiem wam, że idzie jak szczupak, nie, raczej szczupaczek, powiem wam szczerze, że wątpię, żeby to było okonek. Patrzcie, ptaki latają, piękna pogoda i ryba siedzi na stingera znowu, cztery rzuty dosłownie, nawet nie wiem czy nie trzy. Drobnica chodzi przy powierzchni, ewidentnie to dobrze działa na tą rybę. Nie mam pojęcia, co tu dużo mówić. Będzie si- silna ryba, silna ryba bardzo. Będzie sześćdziesiąt na pewno. Ojej, to, to jest bardziej niż bankowe. Nawet nie wiem, czy nie siedem dych. Poszedłbym generalnie. Będzie siedem dych, będzie siedem dych w górę. Uff, co ja gadam, sześć dych w górę. siedem to może nie, ale coś naprawdę masywnego. Nie idzie tej ryby podnieść. Już miałem tutaj raz sytuację, że miałem siedem siedem, moja życiówka jest wyciągnięta z tego miejsca, z tego samego miejsca. Czwarty rzut dzisiaj. Piękna ryba. O cholera jasna. Dobra, idziemy do podbieraczka z panem. Pójdzie pan ze mną? Nie, taki sześćdziesiątaczek. Nie większy. O fuck, nie wierzę w to po prostu. To jest dla mnie niemożliwe. Nie wierzę w to. To jest dla mnie niemożliwe. Kurde, ile ja rzutów zrobiłem? Cztery rzuty, czwarty rzut. Jak nie trzeci, trzeci albo czwarty rzut. I już siedzi kolejny szczupakabra. Ostatnio tutaj byłem też, miałem dwa szczupa... Ole, na żarciuch. Miałem dwa szczupaczki. I dzisiaj wiedziałem, żeby... Wiedziałem, żeby dzisiaj tutaj założyć regenerator. Bo wiedziałem, że te szczupaki mogą być tutaj znowu. I one tutaj po prostu są. I uciekać im się chyba stąd zbytnio nie chce. Dobrze, zapraszam pana serdecznie w moje skromne progi podbierakowe. O, jest sześć dyszek, jest sześć dyszek. Jest sześć dyszek, bankowo. Ale na żarciu. Ach. Piękna ryba. Ale tłuściuch. Tylko gdzie, gdzie on się zapiął? O cholera. Patrzcie. Jaki piękny kaban. Dobra, zapiął się dobrze. Czekaj, ino wezmę tylko sobie moje szczypce i cię zaraz, chłopie, wyczepię. Piękna sprawa.
I słuchajcie, siedzi ryba w takiej scenerii, coś niesamowitego. Wypuszczamy wariata, bo już na niego czas i niech rośnie. Patrzcie, jaki on jest gruby. Gruba, tłusta świnka, która będzie łamać zestawy chamom. Elo! Okej. Płyniemy, świnko. Płyniemy, tłusta świnko. Trochę cię natlenimy, żebyś ty, chłopie, wiedział, jak masz płynąć. I już płyń sam. Płynie pięknie. Uuu, trzymaj się. Generalnie troszeczkę się pokrzywdziłem, ale tylko troszeczkę, bo strasznie się zaczął rzucać, jak go wyciągnąłem do foty. Ale dla takiej ryby to ja mogę być pokaleczony non-stop. Wędeczka Ebisu Gold dwa o wyrzucie zero przecinek sześć do pięciu gramów. Na końcu zestawu taki stingerek. Na główeczce Nedrick dwa i pół grama. Rzucony na dno i branie praktycznie od razu po wpadnięciu do wody. O, nie mam więcej pytań. Łowimy dalej. Jest tako. Dobra, idziemy obrzucać tamto miejsce, w którym my go wyjęliśmy. Może jest ich tam więcej. Ostatnio złowiliśmy z tamtego miejsca dwie ryby i w tym filmie też będziecie mieli te ryby. E, chociaż tak naprawdę jedną tylko nagrałem. Jej haul. Także na pewno połączę te filmy ze sobą. No i co? W pierwszym rzucie nie była, więc klątwa pierwszego rzutu nie zobowiązuje. Wyrzucamy przynętę daleko i czekamy. Może się uda kopsnąć jeszcze jednego skurczybyka. Kto wie. Siedzi. Trzepocze głową jak okoń. Totalnie jak okoń. Śmiem podejrzewać, że to okoń. Na stingerka. Nie, nie będzie to okoń. Za duży opór. No chyba, że czterdziecha. No ale to by musiała być czterdziecha chyba, nie? Żeby to było... Chociaż tak idzie delikatnie. Ale będzie zryw zara. Zryw garba. Nie no, szczupak. Wątpię. Jeżeli to będzie garbus, to naprawdę garbus rozmiaru życiowego. Typu czterdzieści parę.
Szczupak, kurde, drugi. Haha. Jeden, nie, czekajcie, ile rzutów? Trzy rzu- O, niebezpiecznie. Trzy rzuty. Trzy rzuty od poprzedniego szczupaka. I mamy następnego. <laughs> Niesamowite. O, pojechał. Jak kubica. <laughs> Przed chwilą miałem szczupaka, nie nagrałem go, bo spodziewałem się, że dzisiaj... O kurde, ale zażar, chodź ty do podbieraka lepiej, gościu, szybko, bo zaraz będzie amputacja gardła. <laughs> Drugi szczupak, ja pierniczę, co tu się odpierdziela. <laughs> Kurde, ile tutaj ryb w tym jeziorze się zrobiło nagle. <laughs> Nie spodziewałbym się, że o tej porze roku tutaj tak ryby siedzą w tym miejscu. Niesamowite. Piękna ryba, ale zobaczcie, od razu mówię, że to nie jest moja wina, ale ta ryba została przez kogoś źle wyczepiona. Zobaczcie, skrzelo mu wystaje. Ja tego szczupaka puszczę od razu wolno, żeby sobie płynął ładnie, jak najszybciej. E, uważajcie, jak e, wszyscy wiemy, że jak szczupaka się wyczepia, to szczupaka po prostu się bierze pod skrzelo, pod pokrywę skrzelową, ale jeżeli wsadzicie e, palec w skrzelo, to mu je po prostu wyrwiecie, kiedy będzie się rzucał i robicie ogromną krzywdę takiej rybie. Ta ryba miała to właśnie e, zdziałane przez kogoś, nie wiem przez kogo, nie mam pojęcia. W każdym bądź razie jest to przykry widok, ale powinien raczej szczupaczek e, przeżyć. Fluo poszczępione, będzie trzeba robić nowy zestaw. E, to jest w ogóle cud, że ta ryba nie przegryzła mi fluo. Nie wiem, jak to się stało, bo ona połknęła tego stingera dosłownie do gardła praktycznie. Już było naprawdę blisko gardła, gdyby się nie wbił ten hak idealnie. E, no ale jest ryba, druga dzisiaj, fajnie. E, I co? Elo.
No i co? Niestety ryby już nie chciały współpracować, a ja zapomniałem dograć wam zakończenie filmu, także w tej pięknej scenerii, tej pięknej przeze mnie wykonanej panoramy żegnam się z wami, zapraszam was do zostawienia subskrypcji oraz lajka. Mam nadzieję, że wam się podobało i mam nadzieję, że zrozumieliście to, że moim nastawieniem nie były szczupaki, co zresztą widać, e, tylko po prostu okonie, a to, że brały szczupaki, tak jak ostatnio, to już nie moja wina, po prostu szczupak szykuje się teraz do tarła, bo zaraz będzie je odbywał i bardzo aktywnie żeruje, dosłownie na każdej możliwej przynęcie. Dlatego mam nadzieję, że mnie zrozumieliście i co? Dziękuję wam ślicznie za oglądanie, trzymajcie się, siemanko.